Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pierogi leniwe. Do zrobienia takich pierogów leniwych będę potrzebowała mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, twaróg, ja mam półtłusty, jedno jajko, sól. I zrobię je z bułką tartą i masełkiem. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy. Na początek zacznę od twarogu. Wrzucę go do miski większej i dodam jedno jajko. I to razem rozgniotę na gładką masę. Twaróg możecie użyć taki zwykły z kostki bądź z wiaderka, tylko wtedy trzeba dodać po prostu więcej mąki. Ja miałam akurat taki w kostce, to go zużyję. Możecie też go zmielić przez maszynkę do mięsa, będzie prościej i szybciej na pewno. Pogniotę go jeszcze chwilę łyżką, żeby mi się dobrze rozdrobnił. I do takiego twarogu z jajkiem dodaję trochę soli, mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. Będę dodawać po trochu. I wyrobię to już ręką. Wrabiamy na jednolitą masę. W garnku już sobie grzeję wodę osoloną. Doprowadzę ją do gotowania. I na taką gotującą wodę, jak widzimy, składniki się ładnie łączą. Nie ma z tym problemu. I teraz przejdę do rozwałkowania tego w takie rulony i pokrojenia. Stolnicę podsypałam sobie mąką. Jeszcze chwilę wyrobię i wałkuję w ten sposób dość cienko. Teraz to podzielę sobie na dwie części, będzie mi wygodniej. U mnie jest to taka grubość. I kroimy. Odkładam na bok i robię drugą część tak samo. Woda mi się już gotuje. Wrzucam pierogi leniwe.
Osobno na patelni już sobie podsmażę bułkę tartą. Gdy się zarumieni, po prostu dodaję masło. Teraz czekam, aż leniwe wypłyną. Leniwe zaczynają już wypływać. Gdy wszystkie wypłyną, jeszcze pogotuję je dosłownie 30 sekund i wyciągnę. Leniwe są już gotowe, wyciągam pierwszą partię. Wyciągam je na sitko, żeby jeszcze trochę obciekły z tej wody. Leniwe mam już ugotowane, wyciągam je na talerz. Obsypuję je bułką tartą, podsmażoną oczywiście z masełkiem. Dużo bułki tartej, to jest wszystko co najlepsze. I pierogi leniwe są gotowe. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!